Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na stacji Będzin. Kiedyś duża, prężna stacja z mnóstwem magazynów, dodatkowych torów, bocznic do okolicznych zakładów pracy. W tej chwili to podrzędny przystanek kolejowy, na którym zatrzymują się co najwyżej pociągi kolei śląskich z niewielkim ruchem, niewyremontowanym peronem, niewyremontowanym budynkiem dworca, który tam widzicie z tyłu za mną. Na filmie będzie trochę więcej zbliżeń tego budynku, bo warto, a przypuszczam, że może przyjść taki moment, kiedy zniknie, bo nie jest przewidziany, a przynajmniej o tym nie wiem, do jakiejś renowacji czy remontu. Tutaj ta część Będzina jest taka mało używana i taka niezbyt ciekawa dzielnica, także przypuszczam, że nikt nie będzie tutaj chciał powierzchni wynajmować, żeby PKP mogło przy współpracy z miastem, tak jak to się stało w Dąbrowie Górniczej, wyremontować budynek. A szkoda, bo to jest identyczny zabytek jak ten w Dąbrowie Górniczej, jak ten w Gołonogu, jak ten w Strzemieszycach już nieistniejący, ten sam co na Dąbrowie Górniczej Południowej. Taki sam zabytek mamy w Ząbkowicach. No to są wszystko dworce kolei warszawsko-wiedeńskiej. Tutaj w Będzinie akurat odnogi pruskiej, która prowadziła do Berlina z Warszawy. Niestety wszystkie te dworce tutaj na naszym Zagłębiu umierają. I nikt się nimi nie interesuje i nikt nie chce w nie zainwestować, a szkoda, bo to jest historia i ja nie uważam, tak jak niektórzy, że stare należy wyburzać, a budować nowe i użyteczne dla ludzi. Bo znam wiele krajów, w których jest możliwość łączenia tego, co zabytkowe, z tym, co nowoczesne i funkcjonuje to, i ludzie na tym korzystają, i historia na tym korzysta. A trzeba pamiętać, że bez kolei warszawsko-wiedeńskiej czy bez kolei iwangorodsko-dąbrowskiej ten region w zasadzie by nie istniał. Nie byłoby to Zagłębie Dąbrowskie, byłaby to jakaś podrzędna Małopolska Zachodnia z administracyjną stolicą w Kielcach. Takie coś na samym krańcu granicy ze Śląskiem. No, a dzięki kolei właśnie i temu, jak tutaj wystrzelił przemysł i kopalnie, i przemysł okołokopalniany i wszystko, co tutaj powstało na tym terenie, zawdzięczamy właśnie kolei. Także wypadałoby te zabytki kolejowe tutaj w tym regionie szanować, no ale niestety nie ma komu.
I tym przydługim wstępem zapraszam Państwa na krótki film. Kilka nagrań tutaj sobie zrobię dzisiaj wieczorem. Słoneczko jest w tak zwanej złotej godzinie, czyli będzie można kilka ładnych ujęć zrobić. Także serdecznie Państwa zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału, do komentowania, do lajkowania i podawania go dalej. Zapraszam na film.